Mamy piątek, godzinę dwudziestą jakoś i ja wróciłam ze szkoły przed dwunastą dzisiaj i nie zrobiłam za dużo rzeczy, nie będę Was oszukiwać, ale w tym vlogu zrobimy sobie jakiś fajny, produktywny weekend i jednocześnie, wiecie, selfcare, wszystko. To będzie po prostu weekendowy vlog. <laughs> Nie chcę tego zostawiać na jutro, bo chciałabym jutro wstać z taką dobrą energią i jutro posprzątać, w sensie pościerać kurze, wszystko, ale tak ogarnąć, żeby nie było jakichś śmieci, rzeczy porozwalanych, to chciałabym zrobić to już teraz i mieć po prostu z głowy. Szukałam ostatnio fajnej sukienki, to jest taka, chwila, długa, czerwona sukienka, taka bardzo długa, aż się zastanawiam, czy trochę jej nie skrócić, chociaż do szpilek, no to będzie, wydaje mi się, że idealna, że nie trzeba jej skracać, ale może minimalnie, te kilka centymetrów, ale też dla tych kilku centymetrów to czy jest sens, nie wiem, iść do krawcowej ją skracać. No podejrzewam, że mi się nie będzie chciało, ale tak ona wygląda. Ma trochę wycięte plecki i jest ze Stradivariusa i w ogóle kupiłam ją za pięćdziesiąt złotych, niecałe. Tam zostało troszeczkę więcej, ale sama sukienka kosztowała czterdzieści coś. Jestem naprawdę bardzo dumna z tego zakupu e, i nie mam żadnego tam kodu czy coś takiego, ale weszłam i mi się wyświetliło od razu na stronie. Więc zabieram się do sprzątania. Mam nadzieję, że w miarę szybko to wszystko ogarnę. Zaczęłam nagrywać tego vloga w piątek i wiem, że to miał być weekendowy vlog, a mamy dzisiaj już niedzielę, ale się trochę nie zebrałam za to nagrywanie, bo zaczęłam w piątek wieczorem, wczoraj mi jakoś ta sobota trochę umknęła, bo wstałam o jedenastej i to w ogóle nie wiem, jak to się stało, dlatego że położyłam się spać jakoś po dwudziestej czwartej, około pierwszej i jak zasnęłam, to ani razu się nie przebudziłam i obudziłam się o jedenastej, patrzę, jest po jedenastej. Dzisiaj już wstałam trochę szybciej, bo po dziewiątej, e, jednak zanim, wiecie, wstałam z tego łóżka, to trochę czasu minęło, zjadłam sobie śniadanko i zrobiłam pilates. Zrobiłam sobie pilates na brzuch, tym razem wczoraj też wieczorkiem właśnie zrobiłam, bo teraz mam taką fazę, a bardziej postanowienie, że chciałabym robić jednak dwa, trzy razy w tygodniu, Bo do tej pory robiłam tak raz na tydzień, a nawet czasami rzadziej. E, ale to też wiecie, zależało od tygodnia, ile miałam chęci, co akurat robiłam. Wykąpałam się, użyłam peelingu, nałożyłam balsam, e, nałożyłam teraz wcierkę na włosy, zrobiłam full pielęgnację właśnie włosów. Teraz też zrobiłam skincare i stwierdziłam, że pokażę Wam moje dwa nowe produkty do skincare, które mi ostatnio przyszły. I nie wiem, może ktoś testuje ten olejek e, do twarzy z Skin jeden zero zero cztery. Nie wiem, jak się wymawia nazwę tej marki, no Skin tysiąc cztery, tak o sobie powiem, e, a jak się mówi jakoś inaczej, no to trudno. Wiem, że mam tą gwiazdkę głupią i wyglądam dziwnie, mnie one bardzo denerwują i dziwnie mi w niej. Wiem, że to jest tylko naklejka na twarz, ale musiałam nakleić, bo widzę, że zaczyna coś mi się tutaj robić. Gdybym tego nie nakleiła, to nie powstrzymałabym się i już bym próbowała wycisnąć. Niech to sobie zostanie tak, jak jest. I druga rzecz to jest ten balsam z La Roche-Posay. To jest ten viralowy, taki bardzo nawilżający. I ja ten balsam już miałam i on mi się w ogóle sprawdzał super, bo on fajnie nawilża i nie wiem, nigdy nie miałam sytuacji, żeby on mnie zapychał, ale też go nie używam codziennie. Kiedyś go używałam codziennie. Miałam wtedy wrażenie, że on nie nawilża aż tak fajnie jak ten z Cetaphilu, więc jednak ten z Cetaphilu wolę na co dzień, a ten sobie nakładam co drugi dzień, co trzeci. To już po prostu zależy, jak tam czuję. I on mi się sprawdza super, więc zamówiłam sobie go na nowo, żeby mieć, jak po prostu moja skóra będzie w takim troszkę gorszym stanie i będę czuła, że potrzebuję nałożyć, żeby rano wstać super nawilżoną i naprawdę on pomaga i wstaję zawsze ze skórą w dobrym stanie. Nigdy nic mi nie wyskoczyło, jak nałożyłam ten balsam na noc. To jest aż śmieszne, ale nie chcę też przeginać, bo słyszałam, że jak się go za często używa, to może zapychać, więc tak co drugi, trzeci dzień albo nawet rzadziej. Na razie go tak często nakładam, bo mi dopiero przyszedł i na nowo się nim ekscytuję, bo sobie o nim przypomniałam. A co do tego olejku, to też nie wiem jak z jego używaniem, czy powinnam używać go na co dzień, czy raczej tak co kilka dni. I na razie używałam go tak z trzy cztery dni pod rząd i nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo oglądałam się TikToków, że on tak fajnie wyciąga, ale mi na razie z twarzy nic za bardzo nie wyciągnął. Wiem, może mi po prostu na zaskórniki pomaga tak naprawdę lek od dermatologa, dlatego nie ma co tutaj już ten. Ale chyba jest troszeczkę poprawa, bo wydaje mi się, że tego na przykład na nosie jest mniej. Zamówiłam na próbę tylko trzydzieści mililitrów, więc jak mi się nie sprawdzi, to ten, ale możecie napisać, jeśli ktoś używa przez dłuższy czas, jak go najlepiej stosować, czy w ogóle łączyć go z wodą, czy bez, bo wydaje mi się, że bez. Nic nie wiem o nim tak naprawdę. Stwierdziłam, że chcę przetestować sobie właśnie jakiś olejek do mycia twarzy. Jakoś się tak fajnie czuję, jak w niedzielę zaczęłam właśnie z rana robić sobie pilates i później mam taki cały dzień, nie wiem, takiej dobrej energii i czuję się tak czysto, że wiecie, wezmę everything shower i cały dzień już mam taki wolny, e, że nie mam już z tyłu głowy, że fajnie jakbym jeszcze wieczorkiem poćwiczyła, zrobiła ten everything shower, tylko wszystko właśnie zrobię rano, tak w miarę rano, no bo po dwunastej, o trzynastej to już tak nie do końca rano, ale wiecie, że teraz mogę sobie, nie wiem, usiąść do nauki czy coś i czuję się taka bardziej zmotywowana od razu. Może to jest głupie i to nie ma sensu, ale w mojej głowie to ma sens, więc dzisiaj będę się właśnie uczyła, bo chcę sobie przerobić kilka tematów z W O S u, dlatego że musiałam ponadrabiać, wczoraj już nadrobiłam dwa i dzisiaj chcę nadrobić kolejne dwa, jak nie trzy, porobić sobie od razu karty pracy E, na poniedziałek nic nie mam, bo rzadko kiedy mam coś na poniedziałek, tak szczerze mówiąc, z nauki. Zaraz też pójdę sobie zrobić pewnie coś do jedzenia. Ale dzisiaj na śniadanko w ogóle zjadłam takie bardzo dobre tosty z awokado, bo moja mama mi zrobiła, że właśnie awokado, na to jeszcze bekon i jajko sadzone. I to jest takie dobre. Ja w ogóle uwielbiam tosty z awokado i to jest jedno z moich ulubionych śniadań, ale nie jem aż tak często, bo nie chcę, żeby mi się przejadły, ale jak wiecie, jem tak raz na jakiś czas, to nie wiem, to jest moje ulubione śniadanie, tylko że nie mogę tego jeść za często, bo od razu mi to zbrzydnie. Jak ja coś jem za często, to później nie mogę na to patrzeć przez najbliższe kilka miesięcy. Mam też mood, żeby dzisiaj wieczorkiem zrobić sobie herbatkę, jakieś owocki, coś takiego e, i obejrzeć sobie serial. W ogóle ja niedzielę zawsze traktowałam jak taki reset, żeby właśnie się tak ogarnąć e, na nowy tydzień i zawsze to były u mnie takie dni, więc odezwę się do Was później, a na razie będę sobie siedziała i pewnie włączę sobie jakiś serial. Miałam dzisiaj e, przerabiać sobie tematy z W O S-u, ale mam e, ochotę czytać książkę, bo kupiłam ją już jakiś czas temu. Historia polityczna Polski. To jest bardzo gruba książka, bo ona ma prawie dziewięćset stron albo osiemset, o, prawie osiemset. I jestem na nawet nie jeszcze setnej stronie, ale dzisiaj siadam i czytam właśnie tą książkę. Muszę Wam coś powiedzieć, bo ten vlog wyjdzie zbyt nierealistycznie i ja się aż zaczynam z tym źle czuć, bo wszystko, co Wam pokazałam w tym filmiku, to jest prawda. Wszystko z tych rzeczy zrobiłam, bla, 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 nic takiego. Ale ja dzisiaj pół dnia przepłakałam i ja nie uczyłam się W O S-u, tak jak powiedziałam tam wcześniej, że zrobię jeszcze z trzy tematy i tak dalej. Ja nie wiedziałam, co ja mam robić, bo leżałam w łóżku i już nie miałam totalnie siły, ale też nie miałam siły tym bardziej na leżenie. Stwierdziłam, że najlepszą opcją będzie poczytanie książki, bo zajmę sobie czymś głowę. Może Was to nie obchodzi, ale wiem, że też są osoby, które dążą do nadmiernego perfekcjonizmu i obejrzenie takiego filmiku może wywołać negatywne emocje, że wiecie, zrobiłam to i tamto, teraz wyjdzie, że się uczyłam cały dzień. Nie, cały dzień nie robiłam praktycznie nic. Poza tym, co rano się do Was odzywałam, że zrobiłam pilates, everything share, wszystko, ale tak poza tym, to ja nic szczególnego nie robiłam. Później miałam mental breakdown i skończyłam z <laughs> historią polityczną Polski. To jest naprawdę zabawne, że coś takiego Ja nie wiem, się uspokoję czytając taką książkę, nie? Jest już jakaś godzina osiemnasta, ja będę sobie teraz czytała. Zapaliłam sobie świeczuszki, bo naprawdę chciałam, próbowałam się uczyć, ale to nie jest dzień, żebym ogarniała ten włos. Jeśli nawet zobaczycie filmik, na którym wydaje wam się, że ktoś jest bardzo produktywny, to, to nigdy nie wygląda tak przez cały czas. Każdy ma gorsze momenty i tak dalej i to jest normalne. Więc mówię to, bo wiem, że też oglądają mnie młodsze osoby i nie chcę, żeby wpędzały się w jakieś takie negatywne poczucie winy, że zrobiły za mało czy coś takiego, więc uważam, że to jest bardzo ważne, żeby o tym wspomnieć. Wiadomo, że są osoby, które uznają to za bardzo oczywisty fakt, a są osoby, które może mają z tym problem.